Cześć wszystkim, witam serdecznie w kolejnym odcinku na Hero Zero. Dzisiaj wam pokażę, jak rozmieścić poprawnie statystyki <clears throat> na małym levelu. Jak widzicie, ja teraz mam źle rozmieszczone statystyki, ponieważ mam za dużo na siłę, na siłę nawalonych tych stat. Ja bym wolał na inteligencję głównie i na intuicję walić, tutaj właśnie. Nie mogę tak niestety zrobić, bo mam przedmiot miałem na plusie i po prostu mi się tak zrobiło na siłę jakoś. Po prostu to można łatwo załatwić. Zaraz poszukamy w nowym towarze. Ja będę miał oponki, to postaram się to zmienić. O, tu już by było lepiej. A to aż kosztuje cztery oponki. Mhm. No jak widzicie, te statystyki yy, trzeba rozmieścić głównie tu, tu, na siłę najmniej walić się trzeba. Ja mam akurat tak zrobione, ponieważ miałem rzecz na plus, mi się tak jakoś dziwnie porobiło tutaj. Tutaj nie wiem, jak to teraz yy, będę musiał po prostu zmienić atrybuty w rzeczach, ale to już dzisiaj robiłem. Najwyżej jak dostanę oponkę w nowy towar, się zajrzy i się tam coś, coś tam się na pewno poszuka fajnego na zmianę. Nie będzie z tym najmniejszego problemu, tak myślę sobie. Przynajmniej nie powinno być z tym problemów żadnych. Tu mamy na minusowe rzeczy, na siłę i tak jest od groma punktacji, więc nie opłaca mi się tego zmieniać. Po prostu walcie na siłę najmniej. Na wytrzymałość walcie tak, mm, tak średnio, nie najmniej, nie najwięcej. I na te dwa walcie najwięcej punktów, bo naprawdę dzięki temu można wygrywać z dużo lepszymi zawodnikami. Na przykład ja mam plus sto i przegrałem teraz z kolesiem, mam za dużo na siłę, który tu miał po czterysta, a tu miał po dwieście. No więc i tak bywa. A miałem plus sto punktacji więcej. Jest naprawdę, to rozłożenie statystyk jest imponujące, fajne. To już trzydziesty ósmy level będzie. Więc piszcie do mnie, jeśli macie jakieś pytania, chętnie wam powiem co i jak. Dzięki za oglądanie odcinka. Myślę, że odcinek się podobał, to zasubskrybuj mój kanał, polub film i to wszystko. Cześć, na razie.